Hej, siemanko, z tej strony Michał i Kamil.
Kamil.
O, i widzicie, że będzie dzisiaj driftowanie.
Ale dwie minuty czy nie?
Kilka minut, no i ileś tam czasu. Nieważne, no to dobra, startujemy!
Ale ja nie. Ta jasno, wjechałeś w bok.
<laughs> Tak, tak, w bok wjechałem. Dobra.
Boczek.
No, jeszcze, jeśli się cofnę, no to zobacz.
Boczek.
Dziękuję, bo wyczyściłem. Nagrywam. Co za? Ja nagrywam tylko film na pamiątkę. A, a. Piękne autko. Moje piękne Lambo Huragan.
Nie, nie udało ci się.
Nie, nie udało mi się. Nie udało mi się.
Nie, nie, ale nie dzisiaj.
No, nie dzisiaj. To już trwa jedną minutę.